Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwymi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Faryzeusz został postawiony jako przykład człowieka złego. Co było złego w jego postępowaniu? Powiemy, że się wywyższał. Jednak na czym polegało jego wywyższanie się? Przyszedł do świątyni i dziękował Panu Bogu, że nie jest grzesznikiem, że nie jest zdziercą, niesprawiedliwym, cudzołożnikiem albo jak celnik, i wskazał konkretnego celnika. W tamtym czasie w Izraelu celnik nie był człowiekiem szanowanym. Działo się tak dlatego, że celnicy mieli pobierać podatki i bardzo często nakładali podatek również swój, własny. Przez co ci, którzy mieli się przemieszczać, mieli coś transportować, musieli płacić znacznie więcej niż było trzeba. Żydzi nie mogli nic z tym zrobić, a Cesarstwo Rzymskie jako okupant nie za bardzo się tym interesował. Nie było więc co z tym zrobić. Był to proceder ogólno znany wszystkim, ale nietykalny. I tak faryzeusz, widząc celnika, ocenił go, że pewnie funkcjonuje tak samo. Jednak widzimy, że on dziękuje Panu Bogu za to, że nie jest też zdziercą, niesprawiedliwym i tak dalej. Ale pewnie też w naszym życiu niejednokrotnie widzieliśmy człowieka, który zniszczył sobie życie, bądź który został bardzo mocno skrzywdzony, popadł w ruinę przez błędy swoje bądź błędy innych ludzi. I kiedy patrzyliśmy na takiego człowieka, mogła pojawić się w nas może nie radość, bo jest to złe słowo, ale taka wdzięczność za to, że nie mnie to spotkało, że nie ja jestem na jego miejscu. I niekoniecznie wywyższaliśmy się na tego człowieka. Nie poniżaliśmy go, nie upadlaliśmy, nie uważaliśmy, że jesteśmy lepsi. Zwyczajnie cieszyliśmy się, że nie dotknęło to nas, ale nie cieszyliśmy się z tego, że dotknęło tego człowieka. Cóż więc złego zrobił faryzeusz, skoro cieszył się z tego, że jest sprawiedliwy, że jest święty, podążający za Bogiem? To, że mu się tak to tylko wydawało. Na początku Pan Jezus zapowiedział, że mówi opowieść o kimś, kto jest sprawiedliwy, a tak naprawdę jest dufny i innymi gardzi. Kiedy faryzeusz na modlitwie mówi Bogu, za co mu dziękuję, że dziękuję, że nie jest grzesznikiem, odpowiada w kontrze wobec tego, kim on jest. I mówi, że pości 2 razy w tygodniu i daje dziesięcinę. Poszczenie 2 razy w tygodniu nie było wymagane. Było to o wiele więcej niż trzeba. Poszczenie więc jest czymś dobrym, czymś godnym pochwały. Dawał dziesięcinę ze wszystkiego, czyli 1/10 z każdego zarobku musiał oddawać. Znaczy też nie musiał właśnie. Chciał oddawać na rzecz Pana Boga. Też godne zauważenia. Cóż więc było złego w jego postępowaniu? To, że on się skupiał tylko na tej powierzchownej rzeczy, tej powierzchownej części pobożności. Uważał się za świętego, bo daje dziesięcinę, bo pości, bo przestrzega wszystkich przykazań. Wszystkich z wyjątkiem tych, które określają miłosierdzie. Będąc sprawiedliwym w przykazaniach, nienawidził innych ludzi, brzydził się nimi, gardził, uważał, że jest lepszy, wywyższał się nad innych, uważał, że on jest wzorem do naśladowania, a inni mogą co najwyżej go naśladować. Człowiek ten był pobożny, ale tylko zewnętrznie. Skupiał się na tym, co widać, na tym, co trzeba zrobić, ale zapomniał kompletnie o sumieniu, zapomniał o sercu, o duchu, o tym, co powinno być w środku. I tak może spotkaliśmy w naszym życiu człowieka, który funkcjonował bądź funkcjonuje podobnie. Przestrzega wszystkich tych zewnętrznych przykazań. Może nawet jest codziennie w kościele. Chwali się, jak często chodzi do spowiedzi. Przestrzega wszystkich tych pomniejszych przykazań, nawet zmusza do tego innych. Chce być wyrocznią, wykładnią teologii, ale jak z nim porozmawiać, jak zobaczyć, jak on reaguje, jak rozmawia o innych ludziach, daje antyświadectwo. Tacy ludzie są. I Chrystus ostrzega nas w Ewangelii, żebyśmy my takimi ludźmi się nie stali. Byśmy zawsze chcieli zrobić to, co celnik, czyli zrobić rachunek sumienia, prosić Pana Boga o wybaczenie, chcieć, aby moje wnętrze było przed Bogiem otwarte, niezakryte.
Abym przestrzegając przykazań, pamiętał, że najważniejszym przykazaniem jest przykazanie miłości Boga i bliźniego. Nie mogę nienawidzić. Nie ma osoby, która zasługuje na moją nienawiść. Nie mogę nienawidzić. Jeżeli to osiągnę, dopiero w dalszej kolejności reszta pobożności. Chrystus nie mówi, że zły jest post, że zła jest darowizna, jałmużna, dziesięcina, czy cokolwiek innego, chodzenie do kościoła, korzystanie ze spowiedzi. Ale Chrystus przypomina, żebyśmy nie zapominali o tym, co jest najważniejsze, o miłosierdziu. Bo chrześcijanin bez miłosierdzia jest karykaturą. Chciejmy więc, by miłosierdzie było naszym udziałem i by za tym miłosierdziem szły wszelkie inne aspekty naszego chrześcijaństwa, te wewnętrzne i zewnętrzne. Prośmy więc Chrystusa, by dał nam światłe sumienie, byśmy potrafili rozpoznać, jaka jest nasza kondycja duchowa, co się dzieje w naszym sercu i byśmy szli za Chrystusem sercem, umysłem i ciałem. Chciejmy więc, aby była w nas i wiara celnika, i też pobożność uczynkowa faryzeusza. Byśmy nie zaniedbywali ani jednej rzeczy, ani drugiej, ale przede wszystkim pamiętali, że cechować ma nas miłosierdzie. Często jest to trudne, ale Chrystus zachęca nas, byśmy Jemu powierzali nasze trudy, emocje, przemyślenia, trudne relacje, byśmy to wszystko Mu oddali i prosili, by On tego dotknął, by On to uleczył, by pomógł nam szukać miłosierdzia zamiast nienawiści i siostrzanych grzechów. Niech Chrystus nas prowadzi, niech pokaże nam drogę do życia tym miłosierdziem. Niech nas prowadzi. Amen.